E, pff, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że nie, bo się do niego wybieram. E, a tak na serio to jestem w stu procentach przekonany, że nie, w niebie nie będzie nudno. E, I tutaj jeden z naszych profesorów bardzo często wściekał się, kiedy em, słyszał, jak modlimy się wieczny odpoczynek racz mu albo jej dać Panie, bo e, wtedy mówił, że tam nie będzie żadnego odpoczywania. W niebie będzie kupę pracy, bo na przykład święci, nasi bliscy, którzy są już tam, e, mają pracę chociażby taką, że modlą się za nas, uwielbiają Pana Boga, e, są tam, więc wierzymy, że nie jest to stan jakiegoś wiecznego odpoczynku, w którym się nic nie dzieje w naszym ludzkim rozumieniu, tylko jest to stan życia, które jest pełne. Nasze życie pełne jeszcze nie jest, bo mamy trudności, niedoskonałości, ograniczenia. Tam tego nie będzie. Niebo jest czymś, co w każdej kulturze świata jest ideałem. Każdy do tego nieba dąży. My mamy bardzo konkretną wizję chrześcijańskiego nieba. Niebo dla nas jest zjednoczeniem z Bogiem. Z Bogiem, który jest cały miłością, cały dobrocią, cały pokojem, czyli będzie spełnieniem wszystkich naszych ludzkich pragnień. Tak naprawdę wszystko, co możesz sobie dzisiaj wyobrazić, wymarzyć, pragnąć, w niebie zawiera się pewnie tylko w jakimś niewielkim procencie. Niebo przekroczy to wszystko. Nie jesteśmy w stanie nawet pomyśleć o niebie. Zresztą Pismo Święte mówi wyraźnie, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują. Nie jesteśmy w stanie sobie nieba dzisiaj wyobrazić. Niebo tak w takim naszym potocznym rozumieniu jest jakimś miejscem, tak? Wyobrażamy sobie, że niebo jest nad naszymi głowami, bo podnosimy głowę, widzimy słońce, chmury i wyobrażamy sobie, że to jest właśnie niebo. Natomiast dla nas, dla chrześcijan, dla katolików, niebo jest stanem duszy. Niebo jest stanem, w którym dusza moja jednoczy się z Bogiem. Nie ma tam miejsca, bo dusza nie jest materialna. Dusza jest rzeczywistością duchową, jak sama nazwa wskazuje, więc nie znajduje się gdzieś. Znajduje się w Bogu, który również, tak jak mówiliśmy już przy innej okazji, jest wszędzie po prostu. Więc niebo jest stanem szczęśliwości, jest stanem zjednoczenia z Bogiem, jest stanem, w którym duszy niczego już nie brakuje. Chociaż niestety czasami zdarza się, że piekło jest obiektem przymusu i, i nacisku, że straszymy piekłem, bo tak naprawdę jest się czego bać. Natomiast piekło jest miejscem, do którego nikt nie zostaje wtrącony, nikt nie zostaje tam wepchnięty na siłę, Piekło jest, zresztą tak jak niebo, stanem duszy, w którym ja sam tego piekła w pewien sposób pragnę. Jakby ja sam doprowadzam do takiego stanu moją duszę i to jest bardzo ważne, by o tym pamiętać. Piekło nie jest więzieniem stworzonym przez Pana Boga, by tam wyrzucać tych złych, ale piekło jest stanem duszy, w którym ta dusza pozbawiona całkowicie miłości, dobroci, przesiąknięta w stu procentach nienawiścią, złem, traci nadzieję na to, że kiedyś będzie lepiej. Traci nadzieję na jakąkolwiek miłość. Piekło jest miejscem totalnie beznadziejnym. Piekło jest miejscem pozbawionym w stu procentach miłości, dobroci, czyli tego wszystkiego, za czym my tak naprawdę tęsknimy. Do piekła, by pójść, trzeba chcieć. Tak naprawdę piekło w moim życiu może zacząć się już tutaj na ziemi. Przez moje złe decyzje, przez mój upór w złu, przez moje nienawiści, gniewy, przez, przez brak miłości. To jest piekło. I takiego piekła możemy się lękać, ale nie w takim kontekście, że ono może nas zaskoczyć, no możemy niewystarczająco dobrze żyć i kiedy dojdzie do rozrachunku, Pan Bóg powie, że sorry, zabrakło, idziesz do piekła. Bóg nigdy tak nie zrobi. Bóg pragnie, byśmy wszyscy byli w niebie, byśmy wszyscy byli przy Nim, byśmy wszyscy byli zjednoczeni z Nim w Królestwie Niebieskim, bo do tego nas stworzył. Piekła Bóg nie stworzył. Zła Bóg nie stworzył. Zło jest brakiem dobra. Piekło jest brakiem miłości, jest brakiem Pana Boga. Czyli tam, gdzie po prostu brakuje miłości, zaczyna się piekło. E, dramat piekła polega na tym, że po mojej śmierci ja już nic w swoim życiu nie mogę zmienić. Więc jeżeli umieram właśnie z takim nastawieniem mojego serca, kiedy umieram z całkowitą pewnością odrzucenia Boga, odrzucenia miłości, odrzucenia jakiejkolwiek litości, dobra w moim sercu, wtedy ten stan może zostać niejako przypieczętowany już na zawsze. I to jest przerażające. To jest strasznego w piekle.
Że mogę trwać na wieki bez nadziei, że to się zmieni. I to jest w piekle najbardziej przerażające. Tego możemy się lękać, ale nie straszmy się piekłem nawzajem, bo to bardzo spłyca obraz piekła. To sprawia, że piekło staje się jakimś takim właśnie karcerem, więzieniem, do którego trafia się za złe życie. Nie, to jest, to jest bardzo infantylne, bardzo banalne. Piekło jest dużo bardziej e, skomplikowaną rzeczywistością, z którą najlepiej nie mieć nic wspólnego. Różni ludzie w Kościele przez wieki myśleli na ten temat. I w zależności od tego, w jaki sposób patrzyli na Pana Boga, w taki też sposób myśleli o niebie i o piekle. Czasami zdarza się, że myślimy o niebie jako o nagrodzie za dobre życie i o tym, że musimy na nie zasłużyć. I tak samo myślimy o piekle, jako o karze za złe życie, na które zasługujemy przez swoje złe czyny. Ta teoria byłaby w porządku, gdyby nie fakt, że Bóg posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby ten umarł niesprawiedliwie na krzyżu dla odkupienia naszych grzechów. To trochę komplikuje sytuację, bo to udowadnia nam, że Bóg chce, byśmy wszyscy byli w niebie i że tak naprawdę w pewnym sensie kara za moje grzechy, kara za moje popełnione winy już została spłacona, ten dług już został spłacony przez Jezusa na krzyżu. E, czy piekło może być puste? Są ludzie, którzy uważają, że blask Bożego miłosierdzia i Bożej miłości w momencie mojej śmierci jest tak wielki, że bez względu na to, jak żyłem, nawet jeżeli żyłbym w największej zatwardziałości w grzechu, kiedy ten blask zobaczę, kiedy spotkam w jakikolwiek sposób Boga, nie będę mógł się już wtedy od Niego odwrócić. I w Bożym miłosierdziu zatopiony będę szedł w kierunku dobra, nawet jeśli przez całe życie żyłem w złu i w grzechu. Ta teoria, ona zostaje wielokrotnie poddawana w wątpliwość. Różni ludzie różnie uważają. Natomiast teoretycznie istnieje taka możliwość, gdyż Kościół nigdy swoim autorytetem nie stwierdził, że ktoś znajduje się w piekle. Kościół nigdy nikogo nie potępił w rozumieniu stwierdzenia faktu, że on w piekle się znajduje, gdyż mamy wszyscy nadzieję, że spotkamy się w raju i mamy nadzieję na ludzkie nawrócenie, bo chociażbym całe życie żył w zatwardziałym grzechu, W ostatniej sekundzie mojego życia jedna myśl skierowana ku Bogu, jedno pragnienie nawrócenia, co też podkreślała wielokrotnie chociażby święta siostra Faustyna w swoim dzienniczku, może zaowocować tym, że Bóg wyciągnie mnie z tej beznadziejnej sytuacji. Więc w tym kontekście nie mogę stwierdzić, że taka czy taka osoba, która nawet jest przez cały świat postrzegana jako zbrodniarz, jako człowiek pozbawiony całkowicie dobra i tak dalej, że ona znajduje się w piekle. Bo nie wiemy, czy w momencie śmierci się nie nawróciła. A to zostaje dla nas tajemnicą, aż się wszyscy spotkamy w niebie. Natomiast teoretycznie przynajmniej istnieje taka możliwość. Natomiast Kościół swoim autorytetem stwierdza z całą pewnością, że ktoś znajduje się w niebie. Tutaj tak, w tą stronę tak. I wtedy mówimy o beatyfikacji i kanonizacji. Te procesy, które kończą się uroczystością wyniesienia kogoś na ołtarze, stwierdzenia, że ktoś jest błogosławiony lub święty, potwierdzają całym autorytetem Kościoła, tak, ten człowiek jest w niebie na sto procent i możemy go naśladować.